Czy macie Państwo innowacyjny produkt lub usługę i chcecie wejść na rynki zagraniczne? Teraz jest doskonała okazja, ponieważ Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości ogłosiła konkurs Promocja marki innowacyjnych MŚP, w ramach którego mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa mogą uzyskać dofinansowanie na działania promocyjne skierowane właśnie na rynki międzynarodowe. Ta dotacja to dobrze wszystkim znany konkurs Go to Brand, który w poprzedniej perspektywie zdobył sobie licznych fanów wśród polskich przedsiębiorców. Nowa edycja konkursu, choć pod inną nazwą, to nadal doskonałe narzędzie, by zwiększyć rozpoznawalność marki, pozyskać nowych partnerów biznesowych, no i rozszerzyć zasięg eksportowy. Na trzech slajdach zebrałam najważniejsze informacje dotyczące konkursu Promocja marki innowacyjnych MŚP. Przede wszystkim celem konkursu jest promocja produktów i usług na rynkach międzynarodowych poprzez udział w imprezach targowych i misjach gospodarczych. Z konkursu mogą skorzystać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa z całej Polski. Dofinansowanie wynosi aż do 85% kosztów podróży służbowych oraz do 50% pozostałych kosztów, przy czym nie ustalono minimalnej i maksymalnej wartości projektów. Projekty powinny dotyczyć konkretnych sektorów gospodarki, m.in. sektora medycznego, farmaceutycznego, budowy wykańczania budowli, elektroniki profesjonalnej, zielonych technologii, przemysłu kreatywnego, kosmetycznego czy też spożywczego. Co można sfinansować? Przede wszystkim są to koszty związane z udziałem w targach międzynarodowych jako wystawca, czyli rezerwacja miejsca, budowa bądź wynajem stoiska, a także koszty podróży służbowych pracowników związane z udziałem w tych targach lub misjach wyjazdowych. Można sfinansować koszty organizacji pokazów, prezentacji, degustacji zorganizowanych podczas misji gospodarczych oraz koszty przygotowania i przeprowadzenia kampanii promocyjnej. Warunkami udziału w konkursie są m.in. prowadzenie działalności eksportowej od minimum 2 lat, wartość eksportu w 2024 roku co najmniej w wysokości 20% przychodów, udokumentowanie działalności innowacyjnej bądź badawczej poprzez załączenie dokumentów PNT01 lub PNT02. Produkt powinien dotyczyć promocji już posiadanej marki produktowej. Nabór rozpoczął się 5 listopada i zakończy się 8 stycznia 2026 roku. Dlaczego warto aplikować? Grants.Capital od lat obserwuje firmy, które pozyskały dofinansowanie na udział w targach i misjach i śmiało możemy powiedzieć, że ten grant w praktyce jest grantem na rozwój. To inwestycja w markę oraz w to, by stać się rozpoznawalnym graczem na globalnej scenie.
W poprzednich edycjach programu swoje marki promowały dziesiątki firm, od producentów ekologicznych opakowań po twórców nowoczesnych rozwiązań AI. Jeśli chcielibyście Państwo dowiedzieć się więcej albo skorzystać z naszego wsparcia, bardzo proszę o kontakt na dane, które za chwilę się wyświetlą.